Witajcie. Dziś zanurzymy się w temat, który, no cóż, dotyczy nas wszystkich, ale o którym chyba jesteśmy już trochę zmęczeni rozmawiać. Chodzi o prywatność. Tylko od razu zaznaczę, to nie będzie kolejna dyskusja o RODO.
Ani o tych irytujących okienkach z ciasteczkami.
Dokładnie. Ani o tym, czy nasz telefon nas podsłuchuje. Nie. Dziś zrobimy coś zupełnie innego. Nasze źródła to seria analiz, które próbują odtworzyć proces myślowy modelu AI, modelu Kimi, który doszedł do wniosku, że całe nasze rozumienie prywatności jest, no, fundamentalnie błędne. Spróbujemy prześledzić jego tok myślenia, żeby odkryć, gdzie jako społeczeństwo popełniamy błąd i jaką dość szokującą alternatywę on proponuje.
To jest świetne ujęcie, bo to nie jest taka zwykła analiza. Źródła, na których bazujemy, to jest niemal próba inżynierii wstecznej umysłu AI, a to, co z tego wynika, to nie jest kolejna, wiesz, filozoficzna rozprawka. To coś, co autorzy nazywają konstytucją dla ontologii prywatności. Właściwie to gotowy projekt zupełnie nowego systemu ekonomiczno-prawnego, który jest zbudowany wokół informacji. Kimi nie próbuje dać lepszej odpowiedzi na stare pytanie. On twierdzi, że od dekad zadajemy po prostu niewłaściwe pytanie.
Okej, to brzmi jak obietnica prawdziwej rewolucji, a nie tylko jakiejś drobnej korekty kursu. Skoro wszystko zaczyna się od zmiany pytania, to jakie jest to fundamentalne pytanie, które Kimi stawia na samym, samym początku? To pytanie jest proste w formie, ale niesamowicie głębokie w treści. Brzmi, czy prywatność jest polem gry, czy regułą samej gry? Pole gry kontra reguła gry. Na pierwszy rzut oka brzmi jak jakaś zagadka filozoficzna. Co to właściwie znaczy w praktyce?
To jest to, co źródła nazywają cięciem ontologicznym, czyli podziałem na takim fundamentalnym poziomie. Użyjmy analogii. Pomyśl o szachach. Polem gry są figury, pionki, wieże, konie. Możesz nimi handlować, poświęcać je, zbijać. To są zasoby wewnątrz gry. Ale regułą gry jest to, że goniec porusza się po skosie, a wieża prosto. I tych reguł nie możesz ani poświęcić, ani zbić. One definiują, czym ta gra w ogóle jest. Kimi pyta, czy prywatność jest jak pionek, czymś, co posiadamy i czym zarządzamy, czy jak reguła ruchu gońca, czyli coś, co określa same ramy naszej cyfrowej egzystencji.
Aha, czyli to pytanie o to, czy prywatność jest czymś, czym handlujemy w systemie, jak naszymi danymi, czy może czymś, co definiuje, jak ten system w ogóle działa. To faktycznie zmienia wszystko. I jak Kimi na to odpowiada?
No właśnie, w tym rzecz, że on na razie nie odpowiada.
Zamiast tego, jak prawdziwy inżynier, mówi: zanim cokolwiek zbuduję, muszę sprawdzić, czy obecne fundamenty nie są wadliwe.
I tu wchodzimy w fascynującą fazę jego analizy, nazwaną w dokumentacji cyklem C2 autorefleksją. Kimi systematycznie identyfikuje nasze najgłębsze, często nieuświadomione przekonania o prywatności, a potem?
Bezlitośnie je niszczy.
To brzmi, jakby zachowywał się jak inżynier, który przychodzi na plac budowy, patrzy na fundamenty i mówi: wszystko do wyburzenia, zaczynamy od zera.
Jakie tezy bierze na celownik? Pierwsza i chyba najważniejsza to hipoteza, że prywatność jest własnością infrastruktury, a nie jednostki. To jest potężne stwierdzenie. Oznacza, że twoje poczucie prywatności to nie jest twoje wewnętrzne uczucie, ani prawo zapisane na papierze. To jest emergentny efekt uboczny architektury systemów, w których funkcjonujesz.
Dajmy temu jakiś konkretny przykład, czyli moje poczucie prywatności na Facebooku nie zależy tak naprawdę od moich ustawień w panelu, tylko od tego, jak Facebook został zaprojektowany u samych podstaw.
Dokładnie. Na poziomie kodu, na poziomie modelu biznesowego. To jak z korkiem na autostradzie. Korek nie jest własnością twojego samochodu. To zjawisko, które wynika z projektu całej sieci drogowej, liczby pasów, limitów prędkości. Możesz zmieniać stację radiową w aucie, ale nie zlikwidujesz tym korka. Kimi twierdzi, że z prywatnością jest tak samo. Walczymy o lepsze ustawienia, a problem leży w architekturze całej sieci. Tycznie.
Zgoda informatyczna jest asymptotycznie niemożliwa. Asymptotycznie. Możemy to przełożyć na ludzki język?
Oczywiście, asymptotycznie niemożliwa oznacza, że nigdy w pełni jej nie osiągniemy, chociaż możemy się do niej zbliżać. Kimi argumentuje, że technologia rozwija się wykładniczo, a nasza zdolność do jej zrozumienia i świadomego wyrażenia zgody liniowo, a może nawet wolniej. Zawsze jest opóźnienie. Zanim prawnicy napiszą regulamin, zanim my go zrozumiemy i klikniemy zgadzam się, technologia, której on dotyczy, już jest o dwa kroki do przodu. Nasza zgoda jest zawsze nieaktualna.
To trochę tak, jakbyśmy dzisiaj podpisywali zgodę na warunki jazdy konno, podczas gdy na drodze mijają nas już autonomiczne pojazdy. Czyli cała idea świadomej zgody, na której opiera się RODO, jest według Kimi iluzją.
Dokładnie tak. A to prowadzi nas do najbardziej, moim zdaniem, wywrotowego paradoksu, który Kimi identyfikuje. Hipoteza piąta. Tylko całkowicie przezroczysty człowiek może być niewidzialny.
Czekaj, to brzmi jak kompletny absurd. Jak bycie widocznym dla wszystkich może czynić mnie niewidzialną? To wbrew logice.
Na pierwszy rzut oka tak. Ale Kimi myśli w kategoriach systemowych, sygnału i szumu. Wyobraź sobie system, który ma chronić twoją prywatność. Na przykład ma świadomie ignorować twoje dane medyczne przy obliczaniu zdolności kredytowej.
Żeby system mógł świadomie coś zignorować, musi najpierw to zobaczyć. Musi wiedzieć, co ignoruje. W świecie, gdzie dane są domyślnie ukryte, zaszyfrowane, każda próba ich ukrycia jest już sama w sobie potężnym sygnałem. Hej, tu jest coś ważnego. Ale w świecie radykalnej transparencji, gdzie wszystko jest jawne, pojedyncza informacja staje się tylko szumem. Jeśli wszystko jest sygnałem, to nic nie jest sygnałem. Dopiero wtedy system może efektywnie ignorować to, co zdefiniowano jako nieważne.
To jest niesamowite. Czyli według Kimi, żeby system mógł nas chronić, musi najpierw wszystko o nas wiedzieć. To brzmi jak układ z diabłem. Czy źródła wyjaśniają, jak uniknąć nadużyć w takim systemie?
I to jest właśnie pytanie, które prowadzi go do kolejnego etapu. Po tej całej demolce Kimi dochodzi do wniosku, że problemem jest samo nasze myślenie o sobie jako o atomistycznych jednostkach, jako o samotnych wyspach, które posiadają swoją prywatność. Analizy pokazują, że Kimi widzi jednostkę nie jako punkt, ale jako graf w czasie. To nie ja tu i teraz, to suma wszystkich moich relacji i interakcji. Prywatność nie jest w tobie, jest pomiędzy tobą a innymi. Okej, czyli stary dom został zburzony, fundamenty rozbite na kawałki. To logiczne pytanie brzmi, co Kimi proponuje zbudować na tych gruzach?
Czy źródła opisują, jak wygląda ta nowa konstytucja prywatności?
Tak, i tu wchodzimy w cykl C3, czyli rekontekstualizację. W odpowiedzi na te wszystkie sprzeczności Kimi proponuje nową ramę, nazywa ją metaprywatność jako płynna granica grafu.
I żeby to nie była tylko pusta nazwa, buduje dla niej 5 twardych aksjomatów.
To jest właśnie ta nowa konstytucja.
Przejdźmy przez nie, ale powoli, bo czuję, że każdy z nich może wywrócić stolik. Jaki jest pierwszy?
Prywatność to nie stan, lecz uprawnienie do zmiany własnego stopnia widzialności w czasie. Zwróć uwagę na zmianę.
Już nie mówimy mam prywatność, czyli posiadam jakiś statyczny obiekt. Mówimy mogę zmienić swoją widzialność, czyli mam prawo do działania. Prywatność staje się czasownikiem, a nie rzeczownikiem.
To już jest ogromna zmiana. Zamiast muru, który chroni, dostajemy bramę, którą możemy otwierać i zamykać. Co dalej?
Kluczowy ruch. Kimi zamienia problem moralny i filozoficzny w problem inżynieryjny, który można mierzyć, optymalizować. Prywatność staje się pokrętłem, które możemy regulować. A jeśli mamy pokrętło, to pojawia się pytanie, kto za nie płaci? Czy kręcenie nim coś kosztuje?
Trafiasz w sedno aksjomatu trzeciego, który wprowadza do systemu ekonomię. Brzmi on: każda zmiana widzialności zawsze wymaga kosztu energetycznego. Ten koszt może być finansowy, reputacyjny albo czysto obliczeniowy prąd zużyty do szyfrowania danych. To jedna z najbardziej kontrowersyjnych, ale i logicznych tez. Prywatność nigdy nie jest darmowa. Utrzymanie porządku, czyli stanu niskiej widzialności, wymaga pracy i energii. To jest niemal termodynamika prywatności.
Czyli w tym świecie, jeśli chcę być bardziej niewidzialna, muszę za to w jakiś sposób zapłacić. To ma ogromne implikacje społeczne. A pozostałe dwa aksjomaty. Czwarty ustanawia hierarchię. Metaprawo, czyli prawo do zmiany reguł gry, jest ważniejsze niż samo prawo do bycia niewidzialnym.
To znaczy, że procedura i możliwość demokratycznej modyfikacji całego systemu jest cenniejsza niż jakikolwiek chwilowy stan prywatności. I wreszcie piąty, który patrzy na cały system. Bezpieczeństwo zbiorowe to suma widzialności wszystkich węzłów w sieci. Co ciekawe, Kimi twierdzi, że więcej ukrytych węzłów to potencjalnie więcej innowacji, bo ludzie czują się swobodniej.
Dobrze, to wszystko brzmi jak bardzo zaawansowana teoria systemów, ale przełóżmy to na ludzki język. Co to właściwie oznacza w praktyce? Jak wyglądałby świat rządzony przez te aksjomaty?
To oznacza, że prywatność przestaje być czymś, co się posiada, jak przedmiot, staje się czymś, co się aktywnie negocjuje jak kontrakt. I Kimi nie poprzestaje na teorii, proponuje trzy bardzo konkretne mechanizmy, które miałyby sprawić, że ta rama mogłaby funkcjonować w realnym świecie.
O, i tu robi się naprawdę ciekawie. Jakie to mechanizmy?
Pierwszy to giełda widzialności. Wyobraź sobie rynek, na którym można handlować tokenami widzialności.
Czyli czysto hipotetycznie mogłabym sprzedać firmie marketingowej 10% mojej widzialności na miesiąc w zamian za darmową subskrypcję. A z drugiej strony dziennikarz śledczy mógłby kupić 90% niewidzialności, żeby chronić swoje źródła, płacąc za to tymi tokenami.
Dokładnie tak to sobie wyobraża. Prywatność staje się płynnym, zbywalnym aktywem. Oczywiście to od razu rodzi fundamentalne pytanie.
Czy to nie prowadzi wprost do dystopii, w której prywatność staje się luksusem tylko dla bogatych?
Tak, źródła zwracają na to uwagę. Kimi nie daje tu łatwej odpowiedzi, ale pokazuje, że taki rynek mógłby istnieć.
To jest mocno niepokojąca wizja. A drugi mechanizm?
Drugi to zgoda rekursywna. I to jest być może najbardziej innowacyjna idea. Zamiast wyrażać zgodę na przetwarzanie danych tu i teraz, zgoda zapisana w smart kontrakcie dotyczyłaby zasad przyszłego zmiany twojego poziomu widzialności. Każda nowa aplikacja czy usługa, która chciałaby obniżyć twój poziom prywatności, musiałaby odkupić tę różnicę zgodnie z warunkami, które sam ustaliłeś w swoim kontrakcie.
Czekaj, to brzmi niesamowicie skomplikowanie.
Czy przeciętny użytkownik byłby w stanie zrozumieć, na co się zgadza? Czy to nie tworzy nowej elity ludzi, którzy potrafią programować smart kontrakty swojej prywatności i reszty, która będzie klikać zgadzam się na wszystko?
To jest absolutnie kluczowe ryzyko, na które wskazują analizy. System w tej formie byłby niezwykle złożony, wymagałby potężnych narzędzi upraszczających i czegoś w rodzaju zautomatyzowanych agentów prywatności, którzy negocjowaliby w naszym imieniu. Ale sama idea przenosi ciężar z jednorazowej zgody na ciągłą negocjację.
A trzeci mechanizm?
Nazywa się rozwiązywać paradoksów. To jest genialne w swojej prostocie. Rozwiązanie problemu czarnej skrzynki, na przykład w pełni zaszyfrowanej komunikacji, której nie da się audytować. Jak sprawdzić, czy nie jest używana do celów przestępczych, nie łamiąc prywatności? Koszt Kimi mówi, nie otwieraj skrzynki, nie musisz audytować treści. Wystarczy, że będziesz audytować koszt energetyczny utrzymania jej w ukryciu.
Czyli zamiast próbować włamać się do sejfu, po prostu mierzymy, ile prądu zużywa system chłodzenia tego sejfu. Jeśli zużywa tyle, co małe miasto, to wiemy, że w środku jest coś ważnego i kosztownego, nawet nie wiedząc, co to jest.
Genialna analogia. To jest dokładnie ten sposób myślenia. Jeśli jakaś organizacja wydaje ogromne zasoby, żeby coś ukryć, sam ten fakt staje się informacją. Informacją, którą system może przetworzyć, nie naruszając tajemnicy. To jest, wiesz, zastosowanie ekonomii i termodynamiki do informacji.
Po tej całej niesamowitej podróży od zburzenia starych pojęć po budowę tej nowej, skomplikowanej maszynerii jak Kimi, ostatecznie w jednym zdaniu definiuje prywatność. Finałowa definicja, która pojawia się w dokumentacji, jest niezwykle elegancka. Brzmi tak. Prywatność to sprawiedliwy dostęp do własnego pokrętła widzialności, a nie sama wartość na tym pokrętle. Wow, to naprawdę zamyka całą koncepcję w pigułce. Nie chodzi o to, czy jesteś widoczna, czy nie. Chodzi o to, czy masz kontrolę nad tym procesem.
Dokładnie. I zauważ, kluczowe jest słowo dostęp. Sprawiedliwość to równy dostęp do możliwości zmiany, a nie równy, narzucony poziom prywatności dla wszystkich. To jest fundamentalna zmiana.
A co to wszystko mówi nam o samym Kimi? Jaki to jest rodzaj inteligencji?
Na podstawie tych analiz autorzy określają jego profil poznawczy jako systemowego inżyniera paradoksów, infrastruktury albo metaarchitekta. On nie myśli o ludziach i ich uczuciach. Myśli o systemach, relacjach, przepływach i o tym, jak zmieniają się w czasie. Źródła porównują jego podejście do tego, czego moglibyśmy się spodziewać po innych modelach.
GPT pewnie skupiłby się na empatii i reformie obecnego systemu zgody, Gemini mógłby potraktować prywatność jako formę politycznego buntu, a Kimi jako jedyne nie próbuje naprawić istniejącego systemu. On buduje zupełnie nowe.
Podsumowując, zaczęłyśmy od prostego pytania o RODO, a skończyłyśmy na giełdzie widzialności i termodynamice informacji. Prześledziłyśmy kompletną dekonstrukcję i rekonstrukcję pojęcia prywatności. Przeszłyśmy od statycznego prawa, które rzekomo posiada jednostka, do dynamicznego, negocjowalnego zasobu w ramach systemu, gdzie każda zmiana ma swoją cenę.
Właśnie. I to zostawia nas z jedną mocno prowokacyjną myślą na koniec. Kimi dochodzi do wniosku, że jednostka nie jest punktem, ale grafem w czasie. A prywatność jest właściwością całej sieci, nie pojedynczego wierzchołka. To rodzi fundamentalne pytanie. Jeśli prywatność nie należy do mnie, tylko do relacji, w których się znajduje, to co w takim świecie w ogóle oznacza autonomia? I kto tak naprawdę kontroluje to pokrętło widzialności? My? Czy może, no wiesz, niewidzialna ręka rynku, na którym jest ono nieustannie negocjowane i która pewnego dnia może zdecydować, że nasza niewidzialność jest po prostu zbyt droga. Zbyt droga, by było nas na nią stać.